Dobry wieczór, dobry wieczór. Cześć i czołem. Ojej. Czułeczkiem, cześć! Witam z tej strony, kłaniam się nisko, jak zawsze, Kapitan Rutain. Moi drodzy, słuchajcie, lecimy Six Days in Fallujah kampanię. Dzisiaj szybciutko kampanię. Opowiem wam o nowych feature'ach. Jak widzicie, jest troszeczkę zmieniony hadzik, troszkę to inaczej wygląda. Zmiana też ustawień graficznych będzie wskazana. Ja tam wszystko wrzuciłem sobie na high, ale to zaraz, zaraz ten. Głównie skupimy się na kampanii. Powiem tak, jest trochę filmików i trochę bardzo się martwię o te filmiki, dlatego że ja już miałem szansę zerknąć na kampanię przedwczoraj i wczoraj.
Dostałem dostęp do niej od twórców gry. No i muszę wam powiedzieć, że kurczę, Barok, <laughs> no nie wiem, ale coś mi się czuje, że będzie od lat 18. Tak to YouTube sklasyfikuje zapis tego streama. No, my niemniej jednak warto zagrać w tą grę. Thank you, thank you. Chryste panie, co tu się stało się? Dziękuję. W ogóle podwójny alert? Co się tutaj dzieje? Jezusie kochany. No w każdym razie dziękuję, dziękuję bardzo za followka. W każdym razie polecimy dzisiaj kampanię Six Days in Fallujah. Moi drodzy, pierwsze dwie misje. To są tylko dwie misje, ich będzie dużo, dużo więcej. Nie zapomnijmy, że studio nie jest wielkie, które zajmuje się tą grą. Ta gra naprawdę rodziła się w bólach. 14 lat żeśmy na nią czekali. Myślę, że warto na takie gry zerkać z jednej prostej przyczyny. One są robione na faktach, nie na fikcyjnych wydarzeniach, nie na jakichś historiach z głowy wymyślonych gdzieś w zapleczu studia, tylko to są zebrane fikcyjnie, zebrane w autentyczne informacje od żołnierzy, których zresztą zobaczycie w filmikach, od cywili, od reporterów, którzy w tamtym czasie byli właśnie w Iraku, moi drodzy. I myślę, że takie gry też uczą innej perspektywy na spojrzenie na konflikty zbrojne, na walkę w mieście, na ogólnie bycie żołnierzem. No, powiem wam tak, to jest piękna gra. Piękna gra, po prostu dla mnie naprawdę sam klimat tej gry jest niesamowity. Oczywiście są pewne rzeczy, o których porozmawiamy sobie jeszcze wielokrotnie, nieraz na streamie, które można by było zmienić czy dodać, nie? No, także wszystkie wasze jakieś tam komentarze na czacie teraz, czy później pod filmem, pod zapisem streama, jak najbardziej mile, mile widziane. Ja je przekażę prosto, prosto, prosto dla twórców gry, dlatego że jest tam nas grupa content kreatorów z gry Six Days in Fallujah. No, muszę powiedzieć, że bardzo się cieszę, że dostałem się do tej grupy, dlatego że powiedzmy sobie z ludźmi, którzy współpracowali przy produkcji tej gry, dużo, dużo nas łączy. Mieliśmy takie spotkanie jeszcze 2 lata temu, gdzie było dużo US Marines, z którymi sobie mogłem porozmawiać. No, muszę wam powiedzieć, naprawdę, naprawdę świetna atmosfera. Fajnie posłuchać tych opowieści z pierwszej ręki. No i fajnie też zagrać i powiedzmy sobie wczuć się w rolę tegoże żołnierza. Siemaneczko, siemaneczko, Aventis, witam, witam serdecznie. Czekajcie, rozsunę sobie ten kurde czat, bo on taki jakiś mały mnie tutaj się zrobił. Nie wiem, który tutaj już w ogóle mam. Ten czy ten? Dobra, zróbmy tak. Wilkłan.
No to jak masz problem Wilku One z laptopem, no to trzeba naprawić, no śrubokręt, nie wiem, superglue. Litops, siemaneczko, Neonik, witam, Kakusik, cześć, Checker, siema, siema, siema. Bardzo przepraszam, tutaj kurde, jakiś taki niedorozwinięty ten czacik. Jakiś mało taki mało rozwinięty, niedorozwinięty. <laughs> No dobrze, moi drodzy, słuchajcie, ja się przeniosę na główny ekran i po prostu polecimy, z tego względu, że mój czas dzisiaj niestety nie jest nieograniczony, dlatego że mam w sumie półtorej godziny czasu, zanim zacznę służbę sam, więc polecimy, dzięki.
Panie kapitanie, melduje kompania zbiórka
Dzięki, czułeczkiem. Zasalutowałbym, ale do pustej bani się nie salutuję, więc nie salutuję. Jak to niektórzy youtuberzy robią, mają puste... Ci, którzy w wojsku byli, wiedzą, o czym mówię, jak młody żołnierz się no, jeszcze za wcześnie, żeby używać tego rodzaju słów i ci do pustej bani salutuje. Do pustej bani się nie salutuje, to nie wojsko amerykańskie. Wojsko amerykańskie możesz sobie salutować jak chcesz. Do pustej bani też chyba nie salutują. A może nie, do pustej bani tam salutują. W polskim wojsku nie, tylko z nakryciem głowy. Myślę, że to się w regulaminie Wojska Polskiego nie zmieniło i się nigdy nie zmieni. Tak zawsze było, także są. To jest oddzielna rozpiska, kiedy się salutuje, kiedy się nie salutuje. O, także, ale tutaj bym mówię, czapeczkę bym miał, to bym zasalutował. Bardzo dziękuję. Ja was wszystkich bardzo, bardzo mocno doceniam, moi drodzy, że tutaj wpadacie. Ja wiem, że nie jest łatwo znaleźć ten kanał. Wiem, że YouTube go bardzo ładnie gdzieś tam pod ten zamiata, szczególnie niektóre filmy też i o Six Days in Fallujah są od lat 18, pomimo tego, że tutaj tak na dobrą sprawę przedstawia się historię. No ale w dzisiejszych czasach wiecie, jak jest, prawda? Historia nie jest mile widziana. No. Także Sasz, powiem ci tak, nurtuje mnie to pytanie odnośnie polskich napisów. Wiesz co? Napiszę je nawet dzisiaj. Zapytam twórców. Nawet się sam zaoferuję, żeby przetłumaczyć im część tych, żeby napisy przynajmniej polskie były. Ale chodzi ci tylko o napisy na przykład tutaj na tym, czy chodzi też, żeby w grze na przykład napisy dialogów się pojawiały. To sprecyzuj, to wtedy zadam im pytanie. Nie ma problemu, jesteśmy na Discordzie w ciągłej łączności z twórcami gry, więc myślę, że będzie ok. No, ja bym chciał widzieć, szczególnie, że kiedyś była mowa o nawet polskich akcentach w tej grze, więc zobaczymy. Tak jak mówię, teraz gramy tylko dwie misyjki z kampanii. Ta kampania będzie długa, dlatego że Historycznie to też było mnóstwo, mnóstwo wydarzeń i one są fajnie tam połączone, wklecone. No ale co ja tutaj będę gadał? Słuchajcie, ustawienia graficzne przede wszystkim, że zawsze robię te ustawienia graficzne, to pokażę wam swoje. Tak na dobrą sprawę jeszcze nie wiem, jak one działają po tym update'cie, bo dopiero go też zainstalowałem, ale gram na full screenie w 2K, w DLSS, Quality. Tutaj mam wszystko na high. Nie na ultra, a na high. I field of view czasem włączam, czasem wyłączam. Teraz włączę, zobaczyć, jak kampania będzie wyglądała z tym włączonym. Może coś się zmieniło. Zazwyczaj w grach wyłączam field of view, dlatego że nie lubię tego bluru gdzieś tam w oddali. Wiecie, o co chodzi, nie? No to co? Nie wiem, jak tam? Wszyscy gotowi? Można zaczynać? Bo naprawdę tego czasu naprawdę dzisiaj dużo nie mam, moi drodzy. Tyle tylko wam powiem. O godzinie 19, czyli o godzinie 20 waszego czasu zaczynam służbę, przejmuję służbę, więc niestety muszę uciekać, nie? No. Dobra. Fajnie by było, mega przydatny podczas misji, mówisz, Aventis, tak? Mhm. Mhm. Ronaldinho, siemaneczko, Eloszka. Bardziej przydatne by były dialogi, tak? Dobrze, to ja zapytam w ogóle ogólnie o spolszczenie gry, gdzie to jest, w jakim miejscu, ewentualnie, kurczę, ewentualnie nawet się zaoferuję, żeby to w chwili wolnej coś im pomóc z tym spolszczeniem. Na ile będę mógł oczywiście, ja nie jestem programistą, także no ale może, żeby to też brzmiało po wojskowemu, po polsku, prawda? Bo wiadomo, że sformułowania amerykańskie są troszeczkę inne, polskie troszeczkę inne, ale jednak ten polski żargon wojskowy jest odczuwalny. Słychać wojskowego z daleka. Po manierze, ja powiem tak, do dzisiaj po manierze chodzenia i zachowania rozpoznam, czy ktoś jest wojskowy. A mam znajomych, którzy mieli ojców wojskowych, sami w wojsku nie byli. Jak żeśmy się poznali, to oni od razu wiedzieli, że ty w wojsku byłeś, albo ten, od razu widać to. OCD w poruszaniu się i w manierze mówienia, w sposobie zachowania. To wojskowego nie powiedzmy sobie, nie udasz. Za cholerę. A już jak w ciebie to wojsko wejdzie, to już go nie wyplenisz. <laughs> To już możesz mówić sobie, co chcesz, to będzie siedzieć w tobie, to kurczę, że sam nie będziesz wiedział, kiedy porolujesz sobie te skarpetki i poukładasz majteczki ładnie i kurde i ten. Także dobra, słuchajcie, moi drodzy. Mhm. Moi drodzy, lećmy. Ja mam naprawdę, kurde, nadzieję, że tutaj YouTube nic głupiego nie zrobi.
Dobra. Ja polecę tutaj, jak widzicie, ja mam już zaliczone. Przepraszam, przepraszam, ale nie mogłem się powstrzymać. No 2 dni miałem grę, także znaczy 2 dni miałem dostęp do kampanii tego. Ale polecimy od początku. Mamy dwie kampanie tutaj. Vigilant Resolve i Alpha Jar. Misja tutaj Alpha Jar. Trochę wam opowiem. Tutaj a division of US Marines is ordered to secure the city of Fallujah after deadly attack by insurgents. I tutaj ta historia, czyli dywizja US Marines dostała rozkaz do tego, by zabezpieczyć miasto Fallujah po ataku, który wydarzył się w mieście na konwój osłaniany przez siły amerykańskie. 4 żołnierzy amerykańskich poniosło tam śmierć. Konwój był iracki, irackich sił zbrojnych, już koalicyjnych. No i to były właśnie początki, moi drodzy, początki tego całego bajzlu, który się tam zaczął. Więc polecimy sobie, zagramy full video. Te wideo, naprawdę, te filmy są naprawdę super. Bo to są filmiki, których ja na przykład w życiu nie widziałem w żadnych tych. To są filmy z prywatnych też kolekcji, szczególnie te z walki. Z prywatnych kolekcji żołnierzy, którzy tam byli. I też, wybaczcie pikseliozę na niektórych, ale w 2003-2004 roku niestety nie posiadaliśmy telefonów z tak dobrymi kamerami, jak dzisiaj wy posiadacie, czy ogólnie posiadamy, bo ja mogę sobie 8K na telefonie nagrać, wtedy to, wiecie, no, ci, którzy pamiętają te czasy, to wiedzą, jak wtedy telefonia wyglądała, nie? Także Adi, siema. Adi, jest single, to jest ogólnie gra co-op. Ta gra co-op polega też na tym, że w tej chwili, moi drodzy, to jest bardzo ważna rzecz dla wszystkich, którzy chcą sobie pograć samemu w tą grę i nie mają z kim za bardzo, to moi drodzy, w tej chwili mamy kompanów AI. I ci kompani AI, muszę powiedzieć, wczoraj, przedwczoraj, co to gryzłem kumplem, żeśmy w Six Days in Fallujah grali, ja mówię, AI pokrywa kąty lepiej niż wy. I tak się troszeczkę śmiałem, ale taki jest fakt. To AI chodzi z wami, ten wasz skład AI, poleczą was, osłonią ogniem, przygwożą przeciwnika, wejdą do budynku, wykopią drzwi, świetnie kryją pomieszczenia. Naprawdę, naprawdę pięknie, pięknie to jest zrobione. Przede wszystkim nie przycinasz się o nich, nie stoją ci w dym, nie kręcą się jak tampon wiecie gdzie. Jest naprawdę ostro, nie? Ale tak jakby ktoś był pierwszy raz i się ten coś było za ostro, no niestety, ja mam taki charakter, mam taki styl bycia, po prostu ja się nie zmieniam, ja jestem zawsze taki sam, taki po prostu czasami trochę gruboskórny, ale prosto z mostu walę i no, czasem mi się zdarzy użyć powiedzenia, <laughs> które jest jakie jest, nie? Także, dobra.
Adi, pamiętaj, z linkiem od kapitana Rutaina na Enebie możesz kupić Steam Global Klucz. <coughs> Przepraszam, taniej. Zawsze taniej, z moim linkiem. Są w opisie streama, tam jest z tym linkiem wszystko taniej. Ja go później wrzucę pod streamem z moimi linkami. Możesz kupić wszystkie, wszystkie gry taniej. Zresztą ja się postaram <coughs> o jakieś dobroci, może jakieś coś tam drobne rozdawnictwo czy coś. Zresztą ostatnio rozdałem dwie gry w SCP Pandemic dla swoich wspierających na naszym Discordzie dla wspierających. Także w ogóle seria SCP Pandemic, moi drodzy, jeżeli lubicie horrory taktyczne i takie FPS, taktyczny horror co-op, to SCP-5K. Polecam, polecam. Dobra, ale skupmy się na... Jest w ogóle, pojawi się cała playlista z pierwszego rozdziału. Pojawiły się już dwa odcinki. Możecie sobie zerknąć. Idzie się wystraszyć, tyle wam tylko powiem. Dobra, słuchajcie, co? Wszyscy gotowi? Nie wiem, wszyscy gotowi? Można zaczynać? Mam nadzieję, że można zaczynać, tak? Czekajcie, tak, widzę tutaj, tak, widzę ten, widzę Twitch, widzę YouTube. Mam nadzieję, że jakość będzie wystarczająca dobra, starałem się to jakoś wypośrodkować, żeby było dobrze i na Twitchu, i na YouTubie. Kurczę belek, ciężko, ciężko. Dobra, lećmy. Kurczę belek, jak nic demonetyzację dostanę za to. <laughs> Oj, oj. Trzymaj się, Adi. Do usłyszonka, do zobaczenia. Dzięki, że wpadłeś. Tururu.